Nowe badania opinii publicznej przeprowadzone w czerwcu 2025 roku pokazuje zmianę nastrojów Polaków w związku z konfliktem na Ukrainie. Podczas gdy większość Polaków nadal opowiada się za wsparciem dyplomatycznym dla Kijowa, entuzjazm dla pomocy wojskowej i gospodarczej wyraźnie słabnie. Rośnie również sceptycyzm wobec integracji Ukrainy z NATO i Unią Europejską. Tylko 35% respondentów popiera dalszą pomoc gospodarczą. 46% chce ograniczenia lub zakończenia pomocy wojskowej. Zmienia się również stosunek Polaków do ukraińskich uchodźców. W mediach powielana jest informacja o ukraińskiej przestępczości, o nadmiernym obciążeniu polskiego systemu ubezpieczeniowego. Badania jednak przedstawiają fakty zupełnie inne niż antyukraińska propaganda. W Polsce przybywa ponad milion Ukraińców, z których ponad 770 tysięcy to osoby odprowadzające składki do ZUS, co oznacza, że pracują. Od początku wojny uchodźcy wnieśli do budżetu Polski od 25 do 34 miliardów złotych, co znacznie przewyższa wypłacone im wydatki socjalne. Warto zaznaczyć, że około 80% dochodów ukraińskich gospodarstw domowych pochodzi z pracy. Dla porównania w przypadku polskich gospodarstw tylko 59% z pracy najemnej, a aż 23% z samych ubezpieczeń społecznych. Większość Ukraińców deklaruje jednak obecnie chęć wyjazdu z Polski dalej na zachód. Słychać już obawy ekspertów, że gdyby to się potwierdziło na skalę masową, można będzie oczekiwać spadku PKB, braku rąk do pracy oraz wyludnienia kraju. Lepszej niż dziś okazji do asymilacji Ukraińców nie będzie, przekonują niektórzy. Jak sądzicie, czy rząd za wszelką cenę powinien zatrzymać Ukraińców w kraju, by rodzima gospodarka sprawnie funkcjonowała?